Witam Cię serdecznie w naszym programie, w którym dowiesz się, jak mieć cudowne relacje i biznes z pasją, który pokochasz. Będę Twoim przewodnikiem w tej drodze. Nazywam się Agnieszka Przybysz, pionierka coachingu. W dzisiejszym odcinku tematem jest jak znaleźć cel życiowy, misję życia i realizować swoje powołanie. Jedno z często zadawanych pytań przez czytelników moich książek i uczestników programów coachingu. Zatem jak znaleźć cel życiowy, misję życia? Czy zastanawiałeś się, jaki sens ma Twoje życie? Po co tu jesteś? Urodziliśmy się nie tylko po to, by pracować, płacić rachunki i poświęcać się dla innych. Każdy ma jakiś cel życiowy bądź misję życia, czy to na skalę rodziny, czy środowiska, firmy lub kraju. Oto trzy proste wskazówki, które przybliżą Cię do odkrycia celu życiowego. Pierwsze. Co zawsze było dla Ciebie ważne? To dotyczy Twoich pasji, przekonań, poglądów, działalności społecznej, ruchów i organizacji, jakie wspierasz i w jakie się angażujesz, tego, co popierasz głośno lub w głębi duszy. Co ma dla Ciebie głębokie znaczenie. Podczas dzisiejszej audycji, jaką prowadziłam w Radiu Kolor, Kobieca Moc, Magda pochwaliła się, jak odnalazła swoje pasje i powołanie, przechodząc z zawodu prawnika do zawodu śpiewaka operowego. Wychodząc poza swoją strefę komfortu, by realizować swój cel życiowy. Wbrew opinii rodziców pokonała dyskomfort i jest szczęśliwa. Dwa. W jakie działania, sprawy angażowałeś się zawsze, bardzo chętnie, z entuzjazmem w przeszłości? Co dawało Ci sens życia i daje sens życia, ilekroć myślisz o tym, co robisz i dokąd zmierzasz? I trzy. Co od dawna podpowiada Ci Twoja intuicja? Być może spychasz ją na plan dalszy, zagłuszasz jej głos, mówiąc zajmę się tym potem lub na emeryturze lub jak wychowam dzieci i tym podobne. Odkładasz to na potem, ale nie daje Ci to spokoju. Co próbuje Ci powiedzieć Twoja intuicja od dawna? Jeśli nie wiesz, jak słuchać intuicji, aktywujesz moc intuicji i celu życia w programach Kobieca Moc i Moc Mężczyzny dostępnych online. Moją misją jest, byś kochał bardziej, żył pełniej i działał z pasją. Realizuję mój cel życiowy poprzez to, że pomagam przedsiębiorczym kobietom z pasją i mężczyznom interesującym się rozwojem osobistym mieć cudowne relacje, miłość, karierę lub biznes z pasją. Zapraszam, polub nas na Facebook i podziel się cytatem. Człowiek bez celu jest jak okręt bez kapitana. Agnieszka Przybysz, Coaching, Facebook. Jaki jest Twój cel życiowy?
I jakie masz pasje, jak realizujesz je w Twoim zawodzie, w Twoim zajęciu. Podziel się z nami, proszę, i zapraszam do dyskusji na moim blog agnieszka przybysz kropka com. Zadaj ważne dla Ciebie pytania w komentarzach i zostaw e-mail, by dostać na bieżąco więcej wartościowych wskazówek, porad wideo, jak mieć cudowne relacje i biznes z pasją, który pokochasz. Tymczasem kochaj bardziej, żyj pełniej i działaj z pasją. I pamiętaj, kliknij na przycisk subskrybuj w YouTube. Do usłyszenia już za tydzień i do zobaczenia na spotkaniu w Warszawie Kobieca Moc Pasji. Szczegóły znajdziesz poniżej. Zapraszam.